Eee, yo, yo, nie wiem, czy mnie widać, sorry za tak zwane opóźnienie. Halo, halo. Teraz myślę, że mnie widać, sorry. <laughs> Problemy około internetowe. Halo, halo. E, dobra, mniejsza. Mam nadzieję, że <laughs> z czasem wbijecie. Mm, dawno nie było żadnych czatów, yy, live'ów i innych takich rzeczy. E, myślę, że teraz będę prowadził je właśnie za pośrednictwem e, YouTube'a, bo mój Facebook nie daje się z O B S-em y, zaprzyjaźnić. Mm. No, ostatnio e, zaczęło się dziać, jeśli chodzi o Lobo i, i jakieś rzeczy z, z nim związane. Zaczęło się od wiadomości, która pojawiła się u, e, u Jasona Gunna, Tego pana raczej kojarzycie. Mistrz, maestro od Strażników Galaktyki i ostatnio też mm, Ligi Samobójców, tej, tej właściwej, nie Ayera. No plus oczywiście plus oczywiście Peacemaker, który też jest po prostu wow, no jest po prostu rozwala system. E, otóż u pana Gunna pojawiła się informacja, no, ciężko mnie będzie uchwycić, no mniejsza. Pojawiła się informacja, w post- yy, że coś się zaczyna dziać z Lobo. Pojawił się yy, wpis na Mastodonie, czyli takim ichniejszym um, Twitterze o treści, znaczy w treści była grafika Lobo i napis Glad to be here. E, co generalnie pozwala już coś y, przypuszczać, że coś się dzieje, coś piszczy w trawie. A żeby było jeszcze śmieszniej, no to gruchnęło. E, pojawił się też wpis od Jasona Momoy, wiadomo, pana Aquamana, e, że teraz kiedy mm, D C, czy no D C jest pod przywództwem e, Gunna i Safraniego, e, no to jego projekt, jego takie największe marzenie może się spełnić. A no, wystarczy trochę śledzić Momoę, żeby wiedzieć, co było kiedyś jego marzeniem. Wspominał kiedyś też o ulubionych bohaterach komiksowych i tam między innymi właśnie wspomina o tym, że no bez, bez zastanowienia się od razu podał, że ulubionym jego bohaterem, czy antybohaterem jest właśnie nie kto inny, a Lobo. I otóż wpis, zaraz, który pojawił się wpis, w zasadzie to było nagranie, które pojawiło się po, po jakimś czasie w internecie. Właśnie dotyczył tego, że jego projekt może się w końcu zrealizować.
Dobra, już jestem. Jeśli ktoś teraz dobił albo dobija, no to sorry za opóźnienie. Problemy z konfiguracją śmiesznego Facebooka, YouTube'a. Teraz już mam nadzieję, bez problemu to poleci. No, w każdym razie można teraz zacząć spekulować, co tu się właśnie dzieje w, w odnośnie właśnie Lobo. Wiele osób sugeruje właśnie, że coś, że Momoa będzie odpowiedzialny mimo za, za granie Lobo, mimo tego, że gra też Aquamana. No osobiście ja to, ja to bym się ucieszył. Wystarczy zobaczyć takie fancasty i jak go przerabiają na Lobo i no mistrzostwo świata, powiem szczerze. Ciężko znaleźć lepszy, lepszy dobór. Aczkolwiek wiadomo, no, gdyby się jednak okazało, że, że to nie jest jednak ten trop, no to zostaje też spekulować, kto rzeczywiście mógłby grać Lobo w nadchodzącym jakimś projekcie. W sumie na dobrą sprawę i tak trzeba czekać na to, co Jason Gunn powie, bo na razie nie wiadomo, czy chodzi na przykład o Lobo, ale jako jednego z przeciwników w Man of Steel dwa, czy też o jego jakiś solowy występ. Osobiście solowy występ to byłoby to byłoby mistrzostwo świata.
Hmm. No i jeszcze można spekulować na przykład z takich osób, które kiedyś y, jakoś określały się jako takie, które chciałyby grać Lobo, no to na pewno byłby to tak Negan, czyli yy, jaką, yy, jaką ma, wybaczcie, Jeffrey Dean Morgan, o tak właśnie. Jeffrey Dean Morgan. Ja bym też dodał Roman Reigns, czyli znany zapaśnik. Też jest no, kawał, kawał chłopa. Mhm. Też widziałem różne fajne y, przeróbki z jego udziałem. A, zapomniałem spytać, czy w ogóle mnie słychać. Jeśli nie, to może być trochę problem.
Halo, halo? Nic? Halo, halo? Może teraz? Uj, jak widać, problemy techniczne trwają. <laughs> Jest dźwięk, jest obraz, nie ma dźwięku. Coś te wszystkie y, źródła mnie, kurde, kochają. Ach. E, to kurde. Hmm. Dobra, dajcie mi chwilę. Halo, halo? Nic nadal?